Siemanko limonianko!
No to tak.
Gramy sobie z moją mamą z arbuzika. Wchodzimy właśnie.
Siema wszystkim!
Teraz powinno ją słychać.
No,
Nie wiemy. Duela gramy.
No, mam nadzieję, że mnie słychać.
No.
zamieniamy, zamieniamy. Mama zamieniać.
O, już mam zaproszenie od ciebie, więc dołączam.
Dobra, jesteśmy razem. Musimy zdobyć arbuza.
Ja będę pierwsza, zobaczysz!
Ale ja będę miał więcej arbuzów niż ty.
Nie.
Dasz radę dwa?
Tak.
Nie, no coś.
Spróbuję, spróbuję.
Nie da rady.
Trzeba próbować, nie poddaję się.
Ja już kiedyś próbowałam i mi się jeszcze ani razu nie udało.
Jestem lepszy. <laughs>
No, no niestety, muszę przyznać, że masz rację.
Na twarzy mam jabłka.
Jak zrobicie arbuzika, zmieniacie
O, a kogo my tam jeszcze słyszymy, Kuba?
Co?
sobie.
Kogo my tam jeszcze słyszymy?
No ale jest obok mnie.
Tak.
A, to cóż to jest Ala?
Moja siostra, już z nią nagrywałem.
<laughs> Tak? To
Tak, na przykład chomiczka.
Tak.
Jak składaliśmy klatki.
a no tak, faktycznie. A ja byłam głosem zza światów, tak?
Tak. I tam fason spać. Tam fason.
Czy zza kamery?
Prawda?
Za kamery, ale... Co? To ty byłaś? <laughs>
<laughs> No, chyba tak. O!
A wiesz, że ja zaraz będę miał to drugie?
Udało się. No idź ty.
<laughs>
Zawsze mnie ogrywasz.
No tak, raz się ograłem.
Uciekło mi coś.
Nie! Co tu się stało? Wiem, naprawię. Naprawię to. Tu wyrzucę. Robię akcję naprawianie.
A co ci się tam wydarzyło?
No tutaj nie chcą się połączyć głupki. <laughs> Tutaj te wiesz.
O, a mi się udało. Już jestem coraz bliżej, chociaż do ciebie jeszcze kawałek mi brakuje. No, dajemy, daję.
Chyba mama se gra.
Nie przegram, ale mi życzysz. No, własna córka. Ale co to ma być?
Dobra!
Co?
Ja mogła się połączyć. Na twarzy swojej.
O, a ja mam już ananaska, tralalala.
A wiesz, że ja zaraz będę miał ananaska i pół?
No, ale ja pierwsza miałam ananaska.
Ale ja będę mógł mieć pierwszy tego, wiesz.
A co jest po ananasku?
Melona.
Melona?
Watermelona.
Watermelon?
Go.
Go, go, go.
Go, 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 go. Watermelon goal.
Mama! Mama.
Si.
Mama Sigma.
Mama.
Sigma.
Mama.
Sigma.
Mama.
Sigma mama.
Słucham!
Fajnie.
No, nie!
Chyba nie dasz rady.
Ale ty jesteś.
Tak. Chyba nie dasz rady. Rider.
Dam radę.
Nie dasz.
Bo budowniczy nie dasz rady.
Dam.
<laughs>
Dwa strajniuchy
Bo budowniczy
Nic
przeciwko mnie.
nie da.
da rady.
Nie dasz rady.
Nie dasz rady.
Rady, rady, nie dasz rady.
Dam.
Nie dam.
Nie dam. Nie dam.
Co? Ja nie dam?
To ja wam nie dam kolacji, jak tak będziecie mówić.
Co?
<laughs>
Nie da nam kolacji.
No to sam sobie zrobię.
Czekoladek.
Co?
A, czekoladę na kolację. No już to widzę.
To Ala by sobie zrobiła czekoladę na kolację. Ja bym sobie kanapkę zrobił. Bo kiedyś robiłem u babci.
Spoko. Maroko.
Poko, poko, Maroko, popko.
Może będzie o trzeciej nocy. Nie będziemy spać.
No połącz się.
Połącz się, głupku. No ja zrobiłem takie coś, co było tak niebezpieczne, żeby teraz się nie połączyło. Głupek. Głupek.
Głupek.
Głupek. Co?
Głupi głupek.
No, mi się zacięło.
O.
Kuba, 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 Kuba.
Buba, Kuba, buba, Kuba, buba, Kuba, buba, Kuba. Buba, Kuba śpiewa. A ja mówiłem, a Ala mówiła Kuba.
No i co? No i co? Myślicie, że ten doping wam coś pomoże? Ja was pokonam. Ha! Dwa arbuziki! Jupi! Jakie arbuziki? Ananaski.
No kurde, ty głupi ananasie! Widzisz, co mi się stało?
Kuba?
Anan.
No i co? I kto tu mówił, że mnie pokona?
Przestraszę mamę.
Dobra.
I kto tu mówił, że mnie pokona? No, no kto?
Na dół biegnij. No dobra, ja, ale no, chyba jednak cię nie pokonam.
<laughs> No, nie podskakuj tutaj, nie podskakuj, bo ja w arbuzika jestem lepsza. Oj, chyba ktoś do mnie biegnie.
Wyczuła pismo nosem, kto jest lepszy w tą grę, teraz do mnie przyszła.
A co?
Jestem słaba.
O, przyszłaś mi powiedzieć, że jestem słaba? Dzięki, to idź do kupy z powrotem, kibicuj mi.
Ej, wiesz, że jak Ala mówiła do kamerki, że jesteś słaba, to było jakby do mnie mówiła, że jestem słaby. <laughs>
<laughs> No, to się zdecydujcie.
Co?
Zdecydujcie się, kto komu tutaj kibicuje.
No właśnie, Ala, zdecyduj się.
O, zobacz, <laughs> 3 ananaski.
Mama.
Kibicujesz mamie?
Takie <laughs> słabe włosy.
Ala się zdecydowała i tobie jednak kibicuje.
No, zobaczymy.
Słabe to Kuba.
O, mam, mam, mam! Jeszcze tylko jeden.
Mam, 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 mam. Mama,
Słabe
Jeden
ala, la, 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 la.
Co tam się u was dzieje?
Sam nie wiem. A, la, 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 la.
Oj, dobra, dobra, nie popisuj się.
A, la, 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 la. A, la, la. A, la, la, la.
Ojejku, co za...
A, la, la, la.
Aż się wyłączył twój dźwięk.
Co?
Wygrałam. I co?
Słabeus to Kuba!
Kto tu jest lepszy?
Ale Ala mi na koniec przeszkadzała.
No, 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 na pewno.
Aha, to teraz w jakąś moją grę zobaczmy.
Nie, rewanż.
Dobra, a potem jak wygram, to moja gra.
Nie, ja jestem słaba w inne gry. Ja tylko umiem w Watermelona grać.
Zobaczysz, będziesz dobra.
Tak.
No dobra, próbujemy może. Ale to na następny odcinek.
No.
Dzisiaj taki krótki watermelonowy.
Watermelon, go, go. Watermelon, go, go. Watermelon, go, go.
No i jak ci idzie?
Kuba to Słabeus.
Au, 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 ej!
Kurko, co ty tam krzyczysz tak?
Ala mi ciągnie za kitkę.
Ala, nie dokuczaj mu, to ma być sprawiedliwa gra.
Au, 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 au.
To, bo nie będę z wami grała, jak będziecie tak sobie dokuczać.
O, jak ci idzie?
Musiałem się napić. <laughs>
Ojejku, aż z wrażenia zachciało ci się pić.
Co?
Że cię ograłam.
Nie, dlatego, bo zostawiłaś kapcia. <laughs>
Takiego.
Barbie.
I tak dlatego ci się zachciało ten pić od tego kapcia.
No. Ale do nas zaraz dołączy pewnie.
Tak. Zabrać mamę.
O, zobacz, zobacz, co ja mam. Co ja mam właściwie? Nawet nie wiem, co to jest.
To przecież jest brzoskwinka.
Brzoskwinia?
Chyba.
Aha.
Widzowie, napiszcie, co to.
Tak.
No, wydaje mi się, że tak, masz rację.
To mama słabiaki.
<laughs> Wiesz, dlaczego Ala tak powiedziała?
No.
Bo się do nas chce dołączyć i wygrać z nami.
Ale to nie jest gra dla trójki czy trojga. Nie da się.
No bo jak Wojan na przykład nagrywał, to widać to było, że to trzeba po prostu na zmianę grać i tyle.
Hej, słuchaj.
O, ktoś dołączył.
Co?
A Luśka dołączyła, tylko faktycznie tutaj się nie da w trzy osoby.
Ala la la.
To mam taki.
Oj, ta runda mi nie idzie.
No widzę, widzę. Ale masz więcej.
A tobie?
No widzę, widzę. <laughs> Co? A,
Czy tobie też nie idzie?
co?
Czy tobie też nie idzie ta runda?
No idzie mi. No!
O! Druga brzoskwinka. Ha!
A patrz, co ja mam.
No co masz?
Jabłko, nie, kokosa i brzoskwinkę obok siebie.
Ja to
I ananas! <laughs>
O nie, pokonałeś mnie. To
Ale dalej masz więcej punktów, bo więcej rzeczy łączysz.
No widzisz. Ale co z tego? Co z tego?
Ciekawe, czy się da zrobić w ogóle dwa arbuzy, bo nie wiem, kto by zrobił.
Tak.
Nie widziałam, żeby ktokolwiek zrobił dwa arbuzy.
Może kiedyś Wojan spróbuje.
Jest ananasek.
Ja już go mam dawno. Mam jabłko też. A ty brzoskwinkę. <laughs> Skąd ty tą brzoskwinię masz?
No mam.
Banana!
Ore, ore, siabada, bada, amore.
More, more, szabadabadore.
No i co?
Co?
Słabie.
Mor, mor, moro. Mor, mor, moro. Sabidoro. Doro, doro, doro. Mor, moro, moro. Sikiri.
Boże, może cię dogonię, może cię dogonię.
Nie wiem, czy zauważyłaś, że już mam drugą brzoskwinkę.
Juhu.
Znaczy, mam brzoskwinkę.
Przecież ja też mam brzoskwinkę, już dawno.
A ciekawe, czy mi się uda zrzucić pomarańczkę na jabłko. Nie! Ja chciałem ustawić pomarańczkę na jabłko, żeby potem kolejną dać na nią. No kurde! Miałaś spaść tu, o tak.
No i też tutaj coś nie tak pospadało.
Widzowie
Ej.
Co?
Nic. No.
Nie idzie ci?
Jakaś ta runda taka.
Dla mnie dobra.
No to będzie remis.
I w następnym odcinku zagrałem coś innego niż arbuzika.
No dobra. Pomyślimy nad tym, w co.
No.
Masz jakąś taką grę, która by była łatwa?
Może.
No może. Dla ciebie wszystkie są łatwe.
Mastery Master i Masters! Potuczę po odcinku moją mamę w to grać i może będzie dobrze.
O! Mamy drugiego ananaska.
A mi coś teraz nie idzie.
Tylko że te ananasy są tak daleko od siebie, że one się nie dadzą rady połączyć.
Mi właśnie mnie chcą zrobić się drugie jabłko od dawna już. Bo cały czas mi gdzieś w drugą stronę spada wszystko. Wiesz?
Jak?
No, że jak ja chcę zrobić w jedną stronę, to mi leci w drugą. <laughs>
A.
No, to jest najgorsze.
No tak bywa, bywa.
No! Dobra, tu. Ta! No kurde!
Wow! Widzowie Kuby. To słabie.
No dobra. Mamy, mamy.
Co?
No i co my mamy? Nic nie mamy.
Nic.
O! O!
Proszę, leć tam, głupkowa. Ty.
No i spadnij tam na bok, no. Co za...
A patrz, co mi się dzieje.
No nie w tą stronę, no.
Ale widzisz, co u mnie się dzieje?
Nawet tobie się połączą zaraz brzoskwinie i będziesz miał kolejnego ananasa, a ananas ci się połączy z drugim ananasem i będziesz miał melona, a ja?
<laughs>
O, i co? No i właśnie ci to opisałam.
Ej, ja to sobie ustawiłem i nagle wszystko się tak spadło o połowę w dół.
O. No bo ja ci powiedziałam, jak ci się zaraz wydarzy, a u mnie to nie ma szans już.
Wiem.
Nie ma.
<laughs> Nie ma szans. Nie ma szans. Już u mnie koniec. Zobacz, co się dzieje. <laughs> Przegrana jest bliska.
Ja dla was piosenkę puszczę.
No widzę, widzę. Ale walcz, to może coś ci się uda, no. <laughs> Ale wątpię.
<laughs> Tak, tak. O, <laughs> zobacz.
<laughs> O, brzoskwinka.
Walczę do końca.
Ale wiesz, że ja mam o 200 punktów mniej niż ty.
No to jak odpadnę, to będziesz mógł sobie trochę dobić.
No tak, muszę. <laughs> Lub teraz po prostu. Jak ci się nic nie udaje.
No. No ale zobacz, u mnie już tutaj.
<laughs> Co to za muzyczka? Wyłącz ją.
Jaka muzyczka?
Nie wiem, czy to słychać, ale może być u mnie słychać.
Twoja siostra włączyła muzyczkę? O, do widzenia.
No. Włączyła, włączyła. Nie słyszysz tego?
A, teraz sobie popatrzę, jak ty grasz.
Jest!
No i jeszcze zaraz arbuza zrobisz.
Jest! Jest!
No super.
Ananas, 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 ananas.
<laughs> Pokonał mnie w tej rozgrzewce. Rozgrzewce, rozgrywce.
Ej!
Nie, wyłącz. No co ty, tutaj nie słuchamy muzyczki.
U mnie też włączyła, ale nie słychać.
Zobacz.
No. Dajesz, dajesz, Kuba. O, tylko będzie, ale nie, no będziesz miał więcej niż ja punktów. No gdzie ty to dałeś? Przecież tam miałeś ten.
Usiądź, mamo. Kurde! O, Ala do mnie dołączyła. Jest!
I mamy remis piękny.
Ej, może damy pierwszy hashtag na moim kanale.
Super. Bardzo dziękuję za grę. Było fajnie, miło zagościć tutaj.
Daj. Mam pomysł, bo moglibyśmy dać pierwszy hashtag na moim kanale, który przed chwilą wymyśliłaś.
No. Jaki?
Hashtag remis.
Remis! Si! No bo my zawsze lubimy remisy, prawda, Kubek?
No. Zawsze, zawsze.
Kubek. O, drugi hashtag Kubek. Dobra, to ja się żegnam z wszystkimi.
A i no, jeżeli chce...
Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym wspólnym odcinku. O, Sigma Boy tutaj właśnie jest wśród Was, czyli Sibidau. Pozdrawiam.
Sigma boy.
Ja jeszcze myślę, widzowie, żeby może napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć, jak gram z moją mamą w Murdery Masters.
A ty tak. Co to za gra?
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Słyszycie? Sigma Boy śpiewają.
Boy, Sigma boy, Sigma boy.
Yeah!
No to napiszcie w komentarzach, czy to dobry pomysł, żebyśmy nagrali coś takiego jak Murdery Masters.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Boy.
A teraz kończę.
No pomyślimy, pomyślimy.
Pa!